Cześć, tu Dorota. Pragnę Was zaprosić już w tę środę, dziewiątego marca o godzinie dziesiątej na grupie Na Fali Życia, żyj życiem, jakiego pragniesz. E, Grupa się mieści na Facebooku, przypominam, na Facebooku. Grupa o nazwie Na Fali Życia, żyj życiem, jakiego pragniesz. E, Zrobię webinar na żywo e, i w tym webinarze podejmiemy takie tematy, jak zapanować nad stresem w obecnych czasach, jak się szybko uspokoić, jak nie wciągnąć się w rozmowy dosyć niepokojące, kontrowersyjne, jak sobie poradzić z informacjami, które nas przytłaczają dosłownie zewsząd, jak sobie poradzić z naszym umysłem, żeby nie reagował stresem i lękiem. To wszystko w najbliższą środę, dziewiątego marca, godzina dziesiąta. Zapraszam, kogo nie ma jeszcze w tej grupie na Facebooku, zapraszam, dołączcie, bo tam będą odbywać się wszelkie webinary. Na razie taką drogą, <laughs> póki nie wynajdę innej. Mam nadzieję, że skorzystacie, że Wam się to spodoba, że, że zaczerpniecie coś dla siebie. Jeśli nie możecie być o godzinie dziesiątej, nic straconego. Nagranie zostanie na grupie, żebyście mogli sobie odtworzyć w dogodnym dla Was terminie i dogodnym dla Was czasie. Także spokojnie szykuję następne rzeczy dla Was. Work in progress cały czas. <laughs> Także zapraszam, zapraszam serdecznie. Całuję Was, pięknego tygodnia życzę. Do zobaczenia. Cześć.